Z perspektywy pracodawców i przedsiębiorców no, widzimy dwa główne aspekty. Po pierwsze produkt, czyli jakość polskiego produktu, która jest szalenie ważna, bo musimy oczywiście obronić się na polskim rynku i doprowadzić do tego, żeby jak najwięcej polskich konsumentów wybierało polski produkt. Jak Państwo sami czujecie czy wiecie, ten trend rzeczywiście, trzeba przyznać, że rozwija się, jest to optymistyczne. Drugim aspektem, w którym myślę, że też tutaj warto porozmawiać i, i dać temu duży nacisk, jest kwestia, jak ten polski produkt ma być innowacyjny, ale jak mamy eksportować. Co mamy zrobić, żeby rzeczywiście te polskie produkty, polskie usługi mogły być na o wiele większą skalę eksportowane. I to są dwa tematy, którymi chciałbym się z Państwem szybko podzielić. W dobie oczywiście tej czwartej rewolucji, jak pani profesor tu przytoczyła, przemysłowej, oczywiście aspekt tej cyfryzacji, tego postępu, tej robotyki jest szalenie istotny. I my jako Polacy musimy zdać sobie sprawę, że no, jesteśmy w takich uwarunkowaniach geopolitycznych, a nie innych. Mamy za sobą trzydzieści lat sukcesów gospodarczych, natomiast no, mamy gigantyczny kawał drogi do nadrobienia. Przytoczę tylko kilka danych. Jeśli chodzi o mm, badania i rozwój, w Polsce rzeczywiście wydaje się prawie dziesięć miliardów złotych. Jest to niby duża kwota, ale jeżeli zestawimy ją z kwotą, ile na ten cel wydają Chińczycy, Chińczycy, przepraszam, Polacy wydają prawie dziesięć miliardów dolarów, natomiast Chińczycy wydają trzysta siedemdziesiąt miliardów dolarów, Stany Zjednoczone przebijają tą kwotę do czterystu siedemdziesięciu pięciu miliardów dolarów. I teraz zdajemy sobie sprawę, jakie są uwarunkowania. Małym pocieszeniem może być to, że rzeczywiście te dwa kraje wykorzystują no, połowę kwoty całej, jaka jest na świecie wydawana na R and D, ale no, my musimy jako polscy przedsiębiorcy, jako polski rząd, jako, polscy, jako Polacy, którzy, którym jest to istotne, znaleźć sposób, jak mamy nadrobić ten czas, jak mamy nadrobić te nasze innowacje.
Oczywiście tutaj zgadzam się z panem prezesem. Jeżeli chodzi o wydatki na badania i rozwój, nie, nie jesteśmy tylko za Stanami, Chinami, ale także jesteśmy, przepraszam, w szarym ogonie Europy. Ja uważam, że to jest podstawowa bariera do tego, żeby nasze firmy były jeszcze bardziej obecne na całym świecie i tworzyły tę polską markę. Dziękuję.